Dzień dobry, dzisiaj zagadka literacka z okazji Dnia Dziecka. Poznajcie tych bohaterów. Wszyscy urodzili się w latach 40. XX wieku. Maria, Eliza, Henryk i Bolesław. Największa różnica wieku między nimi to 6 lat. Pracowali u podstaw, niektórzy lubili przygody, a niektórzy z nich nawet polowania. Inni kolekcjonowali krasnale. O kim mowa? Dla klasy 4b zagadka dotycząca tej pani. I tutaj myślę, że już wiecie, o kogo chodzi, ponieważ była nie tylko poetką, krytykiem literackim i nowelistką, ale również pisała utwory dla dzieci, które już poznaliście. Między innymi to ona stworzyła Stefka Burczymuchę, Na jagody, no i oczywiście słynną bajkę o krasnoludkach i sierotce Marysi. Także mam nadzieję, że już wiecie, o kim mowa i myślę, że na lekcji udzielicie mi odpowiedzi na pytanie, kto się tutaj kryje. Także wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziecka, nie tylko zagadek, ale również ciekawych lektur. Zachęcam do czytania.